Odtwarzamy pierwsze gole piłkarzy.
Okej, każdy z nas zna takich zawodników jak Ronaldo, Messi czy też Lewandowski, ale przecież zanim zostali gwiazdami, piłkarzami światowego formatu, musieli od czegoś zacząć. Zanim zdobywali 40 goli w sezonie, musieli strzelić tę jedną pierwszą bramkę. Bo to właśnie dziś takie ich pierwsze gole będziemy odtwarzać.
Dzisiaj jesteśmy na innej arenie, bo jesteśmy u Mai w Chwaliszewie.
Dokładnie.
To jest stadion Sokoła Chwaliszew, o którym już pewnie słyszeliście w odcinku.
No i mamy nadzieję, że po odwzorowaniu pierwszych goli tych wielkich piłkarzy również nasze kariery tak się rozwiną. Tak więc oglądaj do końca i napisz w komentarzu pierwszy. Nawet jak będziesz ostatni, ja przypnę serduszko.
Rekonstruujemy, ale pierwsze gole piłkarzy.
Pierwsze gole zdobyte w karierze, czy...
No lub w danym klubie.
Mhm.
Czyli na przykład będzie to gol Messiego w Barcelonie pierwszy, będzie to gol Ronaldinho pierwszy w Barcelonie, będzie to gol Lewandowskiego pierwszy w Ekstraklasie. Po prostu to będą pierwsze gole. Dlatego możecie to oglądać z ciekawością, bo zobaczycie, jak wasz ulubiony piłkarz strzelił pierwszego gola w danym klubie oraz zobaczycie też, jak to rekonstruujemy, więc to też będzie dla nas zadanie.
Lewandowski zanim grał w Barcelonie, Bayernie i BVB, był piłkarzem Lecha Poznań czy też Znicza Pruszków. Dziś zajmiemy się pierwszym golem Lewego w Ekstraklasie, kiedy to Lech pokonał GKS Bełchatów i to on w pięknym stylu trafił na 2-1.
Debiut Roberta Lewandowskiego w Lechu Poznań w Ekstraklasie i taka bramka.
Piętą.
No piękny gol, piętą podbita piłka, no ale zwróćcie uwagę na tę piętę, jak to poszło w górę, nie? To nie był strzał po ziemi, tylko rzeczywiście tak mocno ta piłka jeszcze się podbiła. Zarąbisty gol, zarąbisty gol.
Rekonstruujemy. Uwaga, pamiętajcie o naszych Instagramach, które są w opisie, a za każdego followa oddajemy lajki. A u mnie na Insta jest mocny content, więc warto go tam śledzić. Zaczął Maja i to on otrzymywał ode mnie wrzutki, które nie mogły być podane po ziemi.
Bardziej na ten bliższy słupek wbiegaj.
U lewego bowiem ta piłka idealnie się podbiła. Nam tutaj mogła pomóc murawa.
O! Ale tak też dobra, nie?
Kurwa!
Ty, ale skoczyła idealnie.
Nie ma! Skoczyła idealnie, no.
A, komuś się właśnie wyżej. Okej, to już było najbliższe. O!
Go!
Okej. Takie coś tylko wyżej, no. O! Ale właśnie uderzyłeś i nie było tego... Wiesz, zrób to tak jak lewy, że on tak nabiegł i od razu jakby biegł się cieszyć, nie? Wiesz, żeby tak meczowo to zrobić. Okej. <laughs> Bo wiesz, bo on to zrobił po prostu, brakuje zgrabności trochę przy tych strzałach.
No i po wielu próbach niestety nie byliśmy z niczego zadowoleni.
O kurwa, ale ciekawa była próba.
Aj!
O kurwa, jeszcze
Ale ci pomogła murawa, nie?
Mnie udało się strzelić tak. No weszło ładnie, ale nie był to Lewandowski.
Kurde! O kurde, za nisko chyba lekko. Dobra, możemy zmienić? Idzie się zmęczyć, widzowie. Już temperatury coraz wyższe. O! Nawet nieźle.
Ostatecznie taka bramka zaliczyła nam tę rundę.
O!
W końcu.
Robert Lewandowski!
Nawet lepiej niż Lewandowski.
No chyba lepiej, no zrobił to, kurde.
No to chyba było lepsze niż gol lewego. Nieźle.
Wiadomo, że Lewy miał jeszcze bramkarza i obrońcę na plecach.
No to wiadomo.
I zrobił to bardziej piętą, no ale myślę, że można to zaliczyć.
Można zaliczyć.
Bo fajnie, bo mamy też taką murawę, która nam podbija piłki.
Nie. Murawa nam trochę pomogła.
Dobra, czas na rundę drugą.
Pamiętajcie o piłkach FLLYS, idealne piłki do pogrania meczów, treningów.
I jakość jest taka, że są to oryginalne meczówki w cenie replik innych marek.
Pamiętajcie więc, że link do tych świetnych piłek macie w opisie, a z kodem KAMCIO macie aż 10% zniżki. No nic, tylko korzystać, serio, zachęcam. A marka FLLYS nawet gwarantuje zwrot stawki, jeśli piłka wam się nie spodoba. Po prostu i FLLYS, i ja jesteśmy tak pewni, że wam się spodoba. Tak więc zamawiaj, korzystaj, bądź lepszym piłkarzem. A teraz czas na Ronaldinho, a więc magika piłki nożnej, który strzelił jedną z najpiękniejszych bramek w debiucie w historii piłki nożnej. Pierwszy mecz dla Barcelony, a on zrobił to. No masakra. Dribbling od połowy boiska, ograł rywala i uderzył w bliższe okienko. Gol od poprzeczki.
No nie ma opcji, że to trafimy.
Nie no, dawaj.
Nie ma szans.
Powiedziałeś, że to jest Chwaliszew Bernabeu, że twoje boisko.
Ale bez przesady jej.
No on to strzelił w debiucie. To nie jest tak, że pierwsze gole piłkarzy są łatwymi golami. To jest gol fenomenalny.
Fenomenalne! O panie.
No serio, coś pięknego. Ustawiamy sobie tam gdzieś kapselek, omijamy ten kapselek, bo musimy być w biegu i uderzamy po prostu bombę w bliższe okno.
Masakra.
Pierwsze uderzenia Mai wyglądały obiecująco, ale no niestety tylko na początku.
O! To nie było złe!
Bo potem już się bardzo irytował.
Oh.
Kurwa, no nie chcę iść na ten bliższy.
I zmieniamy. Po to odtwarzamy pierwsze gole piłkarzy, żebyśmy wyobrazili sobie to, jak zaczynamy nasze kariery.
Dawaj!
Wiesz, jak utworzymy pierwsze gole, to później już będziemy iść tą samą drogą. Ale gówno! No ta odległość jest kurde ciężka, nie?
No i przez to, że był to najwyższy poziom trudności w odcinku, to też najdłużej nam to zajęło.
Kurde, no nie to okno, na bliższe.
Przy wielu nieudanych próbach te były najbliższe.
No!
Kurde, w środek.
O!
Czy to jest stacja?
Ale szła! Co jest?
Widzowie, to by było piękne okno, gdyby to szło. Ale za nisko chyba lekko.
Kurde! Dobra, zalicz to, błagam!
To nie jest to okno, ale Maja chciał już koniec. Zalicz to, błagam.
Zalicz to. Film się obróci, będzie gitara.
Z tych lepszych to jeszcze moje trafienie w słupek.
Kurde!
Boże, czy ty to widzisz?
Jaki strzał ładny.
No było blisko.
O kur... No niezbyt, niezbyt nam poszło to. Były dwie, trzy fajne próby, jeden mój słupek, a dwa minimalne, ale mają jeszcze podał, patrzcie.
Dawaj, ostatnia próba.
O kurwa. Dobra, koniec.
Nie, koniec, poddaję się.
Znaczy w sumie odwzorowałem tego gola, ale na dalsze okno, bo piłka mi zeszła. Teraz czas na pierwszego gola Messiego w Barcelonie i to jest ciekawa historia, bo pierwszy gol Argentyńczyka padł ze spalonego, więc nie został uznany. Ale zwróćcie uwagę na to, że Ronaldinho podał lobikiem i również Messi trafił do siatki, strzelając nad bramkarzem. No i finalnie pierwszy gol Messiego wyglądał tak. Ronaldinho podał lobikiem i również Messi to wykończył. O wow, i to w tym samym meczu, ale powtarzalność. A że Ronaldinho w tym odcinku jest i strzelcem bramki, i asystentem, to warto wam przypomnieć o tym, że ten magik piłki nożnej będzie w Polsce. I to zagra mecz 21 czerwca na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Mecz legend Polska vs Brazylia. Ja będę nagrywał tam fajne materiały i mam nadzieję, że ty będziesz na trybunach. A serio warto, bo będą też polskie legendy takie jak Adam Nawałka, Artur Boruc, Łukasz Piszczek, Sławomir Peszko. Zaobserwuj więc Ronaldinho Show Polska na Instagramie, bo tam jeszcze wiele atrakcji będzie ogłoszonych. Link masz w opisie. Ale wróćmy do Messiego. Dość szybko udało mi się fajnie to odtworzyć.
No ale to muszę być stąd bardziej. A to, że lewą to zrobię, to jest easy, nie?
Meanwhile.
Tu musi być.
Kurwa, teraz jebą.
Tutaj, tutaj. Było za głęboko, to nie było w polu karnym.
Gdzie?
O!
No! Mamy to! No nawet lepiej niż Messi.
Nie do obrony. Ronaldinho.
I Messi.
Oj.
O kurwa.
No żaden Ronaldinho, kur...
Ten Ronaldinho to chyba jakiś przekręcony.
Oj, źle chyba. Aj, go trochę go wyrzuciłem, ale...
Za głęboko.
Ale jak to zrobił? Ty, jaka brama ładna.
A to było z dupy.
Zostawiamy to?
A to było lepsze.
No uratowałeś się, nie?
Teraz, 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 teraz.
No.
Mamy to w końcu.
Może być, może być.
Tu najgorzej poszło Oliemu, ale i tak finalnie lobika od niego dostaliśmy.
No.
Jakbym chciał, to bym to złapał.
Niech będzie. Bramkarz by obronił, ale... <laughs> Nie no. Powiedziałem Oliemu i Mai, że mam mega trudną bramkę i że mają zdecydować, czy ją odtwarzamy. Dłuższy wolej, nie?
To jest w Galaksjach to był?
Tak, jak przyszedł do LA Galaxy, to jest jego pierwszy gol w MLS.
W sumie ja już jestem w Warszawie 2 lata, nie? No to...
Ej, no, ale ciekawa próba. Ale gol ładny. Tylko bardziej w siatkę i bardziej w środek, nie?
Tylko mi trochę uciekła.
A ty możesz bardziej wyjść, Oli.
Trochę mi uciekła. Kurwa, te kępy jebane.
Ej, ładnie.
Kurwa, mówię, ten wiatr.
Zeszła. Teraz ja zrobię próby i później ty, Oli, dobra? Nie moja runda zupełnie. Oli, będziesz musiał tutaj zrobić to lepiej, bo ja wyczerpany z sił w ogóle.
I po co ja tu przyłaziłem, kurwa? Pa!
Ej, ale no teraz ten wiatr coś ten.
O!
W pyrki.
Na razie najlepsza.
Pa!
Druga poprzeczka z rzędu, a byłoby okno.
Nie chce mi się, kurwa, nie chce mi się. Pa!
O! Idealna! Brawo, Oli!
Próbuję. Pierdolę, poddaję się.
O! Ale brama. No i ta sama poprzeczka co ty.
<laughs> Ja tak nie wiem 3 razy.
Dobra, Maja, zostawiamy przy golu Oliego.
Ta.
Mieliśmy w sumie, jakby to okno weszło, to mielibyśmy idealne. W sensie piękniejsze niż Ibra. Ale Oli ładnie odtworzył tego Ibrę.
Ta.
Dwie rundy do końca. Ronaldo i jego pierwszy gol w karierze, oczywiście w barwach Sportingu Lizbona. I też od razu widać jego kunszt. Dribbling, minięcie rywala na szybkości i wykończenie akcji już z pola karnego.
No, przeplatanka na prawą nogę. Ta, a ja będę tym, kogo okiwasz.
Cyk, cyk, cyk. I ja będę nad bramkarzem, pyk.
Maja postanowił to odtworzyć i rzeczywiście wyszło mu to szybko.
No tak to wyglądało, nie?
O! 2 razy się odbiła.
Oli tylko na bramce nie umie grać.
Tak, że ja też chciałem to zrobić i to niestety nie był dobry wybór, bo u mnie trochę to trwało. Maja mi skracał kąt, a ja nie mogłem trafić do bramki. Ale no ostatecznie też się udało. Dajcie znać, czy wiedzieliście, jak wyglądał pierwszy gol Ronaldo. Tym bardziej, że pochodził on z 2002 roku. W ogóle, jeśli ktoś się urodził przed tym rokiem, to niech napisze w komentarzu. Jestem ciekawy, z kim jestem tak stary na tym kanale. I ostatnia brameczka w tym odcinku. Pierwszy gol Neymara dla reprezentacji przeciwko USA. I to z głowy. Maja wrzucał, a Oli uderzał.
Ale jest bardziej stamtąd i tu, nie? O! Ej, fajne. Kozioł tam, nie? A, ładna, ale musi być od góry.
Nawet lepiej.
Ale potem Oli już trafił tak, jak powinien.
O! Wow! Ładnie!
Mamy to chyba, nie?
Nawet ładniej niż Neymar. Nie! Kurwa, nie tu. Kurwa, czemu tu?
Nie tu!
Daj jeszcze raz. No i chuj, ja nie umiem wycelować. Bania mnie boli. Boli mnie głowa, kurwa, nie wiem czemu.
Kurwa, by to wpadło. <laughs> Hit sezonu.
No i dobra, nic na głowę nie leci. Ja mam spróbować?
Dobra. Koniec.
Czy za każdego followa oddajemy lajki, subskrybujcie kanał, bo filmy co niedzielę o 11, więc warto być na bieżąco. No i łapkujcie, nie wiem.
No bo warto.
No bo warto, nie?
I ten znowu pojeb.
Musiał to zrobić, musiał to zrobić.
Znowu musiał to zrobić. No to jest idiota. Idiota.